Agata Kosakowska z Łomży, to ty znalazłaś złote tablice Radia RMF. Powiedz, jak to było.
Szukałam tych tablic, doszłam do szkoły numer 4 i na śmietniku właśnie znalazłam takie tablice.
Czy dzisiaj, jak obudziłaś się rano, myślałaś o tym, że to ty znajdziesz właśnie tę tablicę?
Nie, poszłam tam tylko dla zabawy.
Dla zabawy.
Tak.
Powiedz mi, nie szkoda ci, że 50 milionów nie trafi do twojej kieszeni, tylko będzie przeznaczone dla powodzian?
Nie, dobrze się stało, że tak jest.
Dobrze się stało.
Tak.
A już wiesz, gdzie pojedziesz na wycieczkę?
Do Grecji.
Do Grecji. To życzymy udanych wakacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mam! Mam ochotę znaleźć tablicę. No i co? Znalazłaś?
Jeszcze nie.
Ja też nie. Szukajmy.
Znalazła? Znalazła?
Nie interesuj się. Nie, nie znalazła.
Jest 26 minut po godzinie 11. Adam z Warszawy znalazł tablicę. Pokaż tę tablicę. Pokażesz nam, gdzie to było?
No, z chęcią.
To pokaż, chodź, idziemy tam. Gdzie to było?
Tutaj.
Czy trudno było to znaleźć? Czy od razu postanowiłeś, że będziesz szukał, czy szukaliście w jakimś składzie takim większym?
My we trzech.
We trzech. Tak? Na wycieczkę jest dwuosobowa, co zrobicie?
Coś wymyślimy. Coś wymyślimy. No. Jeszcze nie wiemy. Coś wymyślimy.
A powiedz mi, czy nie szkoda ci, że te 50 milionów nie trafi do waszej kieszeni, tylko trafi dla powodzian?
Jest bardzo. Znaczy nie, nie szkoda.
Nie szkoda, tak?
Nie, nie szkoda.
Dobrze.
Ludziom też jest potrzebne.
To życzymy szczęśliwej podróży.
Dziękuję bardzo.
Naszukaliście się tego troszkę, czy szybko poszło?
2 minuty.
Ja, no co ty, jak to 2 minuty?
O, szybko, szybko. Jak to się stało?
Jak to 2 minuty?
Usłyszałeś w radiu, gdzie to jest mniej więcej?
No tak, i od razu...
I od razu?
No gdzie to odnalazłeś?
Znaleźliśmy, no.
Ale gdzie?
A gdzie to było? Gdzie to było, powiedz?
Jak?
Pod kamieniem.
Ale co, idziesz sobie, idziesz, nagle patrzysz kamień, podnosisz, jest, tak?
Tak.
Ja cię kręcę. No faktycznie Warszawa jest taka mała, że pod każdym kamieniem można znaleźć wycieczkę.
Tak. Słuchaj, a grywasz w totolotka czasami?
Nie.
A powinieneś.
Zacznij, bo jak masz takie szczęście, to warto by było. Dobrze, Adamie, wiesz już, że pojedziesz do Grecji. Z kim pojedziesz, może powiedz, bo to jest dla dwóch osób.
Z tym to właśnie jest zagadka. Nie wiem, jeszcze nie wiemy.
To jest jeszcze zagadka. Panie, uśmiechać się do Adama. Szeroki uśmiech, szeroki uśmiech, dobrze. Będziesz leciał samolotem. Bardzo mi się to podoba, że pojedziesz na te wakacje. Tylko wiesz, że nie spełnisz jeszcze wszystkich warunków.
Ja wiem.
Wiesz o tym. A skąd o tym wiesz?
Wiem. Znaczy, no, rozmawiałem z pewnym panem.
Aha.
Dobrze, dobrze. No jak rozmawiałeś, to pół biedy. Słuchaj, jeżeli nie spełnisz jeszcze jednego warunku, to nie pojedziesz do Grecji.
Zapraszamy warunek. Zapraszamy warunek.
Chodź warunek.
Chodź warunek. To jest warunek, moi drodzy.
To znaczy,
A za chwilę poznacie sposób spełnienia tego warunku.
nie będziesz musiał chodzić na szczudłach, nie ma problemu.
Chociaż nie wiadomo.
Słuchaj, chodź teraz na sam koniec podestu. Chodź, bo tutaj będziesz musiał wykonać pewne zadanie. Tak, tak, nie bój się, nie bój, nie bój, śmiało. Tutaj wiesz, parę osób jest, to cię zobaczy.
Adam, grałeś kiedykolwiek w koszykówkę?
Tu, na koniec, tak.
To dobrze. Słuchaj, teraz dokonasz rzutu osobistego bez wsadu, mój drogi. Jak ci się uda, to jedziesz. Skupienie, moi drodzy, podkręcamy atmosferę, bo to nie jest takie proste.
No właśnie.
Chłopak jest nerwowy.
Jeżeli nie trafi, nie jedzie.
Wycieczka do ciepłych krajów. Lekko ugięte nogi, stary.
To co, może troszkę mu dopingu damy, co?
NBA się uśmiecha, streetball również.
Uwaga, uwaga!
Jedzie lub nie. Wow!
Trafił! Bardzo gratuluję.
Rozumiem, że na mikser skazujecie naszego drogiego rodzynka.
Czas teraz poznać osobę, która odszukała złote tablice i pojedzie na atrakcyjną wycieczkę zagraniczną.
Dzisiaj to nie jest osoba, tylko osoby. Osoby.
Osoby.
Aż grupa nawet, tak?
Ania i Arek Schindler z tego właśnie miasta, Siedlec.
Ania, Jarek! Wasi ludzie odnaleźli, odszukali złote tablice.
Ale chodźcie śmiało tutaj, żeby wszyscy was
Cześć!
Śmiało, właśnie, a tutaj do nas.
zobaczyli, tak.
Powiecie dwa słowa, gdzie one były schowane? Może Ania zacznie.
Schowane były w donicy przy aptece na rogu Kilińskiego i 3 Maja.
Długo szukaliście, Arek?
Od 9:00.
No i o której się udało?
Gdzieś tak w pół do 12.
No, to spory wyczyn, w pół do 11, tak? Spory wyczyn, gratulujemy. A teraz taki miły akt wręczenia.
Wiesz co, jeszcze zapomniałeś o jednym.
Tak.
Warunek jeszcze.
Warunek jest.
Zanim akt wręczenia.
Bo nie wiadomo wcale, czy pojedziecie na tę wycieczkę.
A wiecie już, gdzie jedziecie, tak?
Wiecie już, gdzie jedziecie?
Grecja, tak, samolotem, fajnie.
Grecja, tak. O to chodzi warunek.
O, jest warunek.
Ciepło, plaża.
Kto się zmierzy z warunkiem? Ty czy Ania? Arek jednak. Arku, podejdź na koniec naszego podestu.
Arek, grałeś w kosza kiedykolwiek?
Moi drodzy, musi spełnić warunek, jeżeli nie spełni, to chyba nie pojedzie. Tak wygląda warunek.
Zobacz, jest specjalny kosz, do którego będziesz musiał trafić, ale z linii rzutów osobistych. Bez wsadów, tylko musisz trafić. Wyrobić atmosferę meczu koszykarskiego. Uwaga, Arek się koncentruje.
Jak rzuci, to pojedzie.
Więcej, więcej, bo może nie jechać.
Nie rzuci, nie pojedzie.
Uwaga, Arek trafił!
Uwaga. Dobra. Była to, jak się okazało, tylko formalność.
No, ale to muszę ci powiedzieć, Arku, że w każdym mieście jest to raczej formalność, bo trafiamy do skutku, ale to zdaje się nie mogę mówić, bo w innych miastach sobie pomyślą, że kombinujemy.
Take one, da, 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 da.
Tarą, tadą.
Dobra, no mów.
Mów.
No to kaktusowo
Strusiowo.
I sportowo?
żegnamy się z Siedlcami.
A jutro po drodze do Puław wstąpimy do Heńka.
Nie, do Staśka.
No chyba do Kazimierza.
Jakiego?
Którego? Starego?
Nie, Dolnego.
Aha. No to papa, do zobaczenia w Kazimierzu.